Już jesteśmy.
A to już.
Córeczko, wyjdź już, no bo wiem, że pewnie zaraz coś wykręcisz. I ja zobaczę na nagraniu, jak wygląda. Pewnie malutki. No bo to pod ziemią. Córeczko, wychodź. Dobra, już jesteś. Chodźmy na dół, no bo tam wszyscy tańczą. I czekają na ciebie i na mnie przy okazji. Ja już będę tańczyła. Też coś zatańczę, córcio. Jakby co, to innych nie nagrywamy, widzowie. No bo po prostu nie chcą, nie podpisali zgody, której wydrukowaliśmy. Nie no, żart, po prostu napisaliśmy do osób, no bo... No bo znamy. O, córeczka, ktoś tam ją rozpoznał i chce autograf od niej. To ja, to ja tutaj nikogo na razie nie nagrywam. Tylko mnie jedynie. No bo ktoś może nie chce i będzie nagrywany na przykład. Wiem, zmieniam ciągle tańce. I um, ja sobie zjem pizzę. O, dobra, córeczka się już z kimś pożegnała. Co, przyszedł widz jakiś? Czy nie? Przyszedł? O, fajnie. To czekajcie, widzowie, ja się też z widzem przywitam. O, córeczka mówi, że ma paczkę, to chętnie weźmiemy. Córeczka chce się pobawić ustawieniami, bo możemy sobie kolory po prostu zmieniać. Oj, córeczko, ustaw jakiś kolor. Bo fajniej wygląda z kolorem. No, na przykład chociażby różowym. Już jest noc, wiemy, ale Halloween trzeba poświętować. To my sobie tańczymy. I ym, też będzie tam short z Realak, zbieramy cukierki. Znaczy jak ja zbieram, bo u mnie gwiazdki nie będzie w ten Halloween, tylko w następny chyba. I w kolejny, który będzie. I który, i po tym, którym będzie. No to wiecie. No to też będą pewnie jakieś shorty z gwiazdką. Córeczka patrzy wszędzie, bo to mi spadło na podłogę, to jest od herbaty. <laughs> Dobra, to my idziemy upomnieć córeczkę. Córeczko, nie chodź wszędzie. Zapytaj się pana lub panią, no bo nie wiem dokładnie, kto to zorganizował, czy jakiś pan, czy pani. Zapytaj się, gdzie możesz chodzić, a gdzie nie, no bo może są takie miejsca tam, gdzie nie możesz chodzić, no bo nie wiem szczerze. Jesteśmy pierwszy raz na tej imprezce i chcę, żeby było dobrze wszystko. To się zapytaj najlepiej.
Opuścili sztuczny ogień. Zaraz się pojawi. Taki, wiem, wygląda jak prawdziwy ogień, ale to sztuczny. Czekajcie, podjaśnię wam. O. Wiem, teraz wygląda, jakby w ogóle coś dziwnie się stało. Ale teraz podciemnię, tak jak powinno być. To się nie bójcie, że wam się telefon wyłączy. Po prostu taki odcinek jest o taki. O. Córeczko, włącz jakiś kolor, bo ja tam nie wiem, jak ty to robisz. To nie włączę. Myślę, że to fajnie wygląda. I jeszcze tak ciemno na Halloween. Boże, co tu się dzieje? O, no tak fajnie wygląda, jakbyśmy byli w jakiejś e, e, a, nie wiem, jak to powiedzieć, galastycznej coś tam. Hihi. Może powinnam się za kosmitę przebrać. Jeśli tak myślicie, to dajcie lajka. Dzień dobry, dzień dobry. A, okej. Okay. To pani imprezka. Mega fajna. Widzowie, polecam. Przychodźcie. Wiem, że teraz dokładnie pewnie nie wiecie, o której to nagrywamy, ale przychodźcie. Okej, jak, jak może chodzić wszędzie, to okej. Córeczka tam, córeczka coś tam robi. Zaraz ją namówię do tańczenia. No bo żeby jej smutno nie było, że tylko sama tańczę. Ciekawe, gdzie jest. O, cór córeczka. Sorki, widzowie, mam czkawkę. Chodź, zatańczymy. Córeczka idzie zwiedzać i be- tylko córeczka nie zapomni o autografach. Jak wiedzą, to wiecie. Jakby na przykład lekarka <laughs> chciała. Tylko nie wiem, czy by chciała. Ale córeczko, jeszcze weź mój. Masz mój? Dobra, masz. Okej. No to możesz już dawać. Tylko ludziom, którzy nas znają, wiesz. Którzy nas znają z YouTube'a. Ale lekarki też możesz się zapytać. Ach, ta córeczka chce zrobić wiele rzeczy naraz. Nie wiem, jeszcze ją chcę zabrać, wiecie gdzie? Jeszcze do tamtego parku chcę ją zabrać na chwilę, żeby się popatrzyła, co tam jest. Ale to tak na chwilę, wiecie, widzowie. No bo ją takie rzeczy nie interesują za bardzo. Ale pójdziemy chwilę. Córe, córeczko, kolejny jakiś tajemniczy pokój? Czy co? No dobra, idę za tobą. No.
O. No, ja idę za tobą. Do pokoju. Gdzie ty? A tu? Ej, no widzę. Ej, no córeczka, fajnie. Fajnie, fajnie. Córeczko, ja tam idę na dół tańczyć. No bo, ym, no bo ym, ja tak nie chodzę, wiesz, córeczko. Córeczka ze mną tańczy. Zaraz odcinek się skończy. I będzie jeszcze całkiem dużo odcinków dzisiaj. To się możecie spodziewać dużo odcinków. Sorki, że nie mam tego domu, ale już się żegnamy. To jeśli Wam się podobało, to zostawcie lajka i subskrypcję. Bajo! I dajcie um, dużo łapek w górę za poświęcenie. Um, jestem u mamy w pracy i jeszcze nagrywam. To wiecie, to duże poświęcenie. Lajki, lajki, lajki. Wciskajcie oczywiście w górę. To bajo!